Uff. Moi drodzy, ja się tak zawsze zastanawiałem, ile trzeba dać więcej na przykład wosku stopionego w stosunku do takich yy, granulek, jak tutaj mamy, nie? Jak go stopimy. O, oczywiście bałagan zrobimy. Jeszcze jakoś musimy przeciągnąć knot przez taką formę. Więc jeżeli nie mamy specjalnego przyrządu do przeciągania takiego knota, bierzemy sobie patyczek do lodów. I zaraz ten knot gdzieś tu powinien być. Cyk. To wychodzi, to wchodzi. Słuchajcie, trzeba mieć łeb otwarty. Takie rzeczy można zrobić samemu w domu. Jeszcze tu coś musimy wykombinować, nie? No właśnie. Stałem tu do Was specjalnie i lejemy go. Wiecie, o co mi chodzi? Chodzi mi najbardziej o to, żeby zobaczyć, czy ten nasz wosk, który mamy w ofercie, nowy wosk, yy, będzie w stanie odwzorować nam idealnie wszystkie elementy. A tych elementów jest tutaj strasznie dużo. No, tak jak myślałem, troszeczkę brakuje. Nieźle. Oczywiście, słuchajcie, powinniśmy podgrzać tą formę, powinniśmy jeszcze dużo rzeczy zrobić takich, które nam tak naprawdę powodują, że ta e, świeca wyjdzie nam po prostu mega ładnie. Powinniśmy użyć tego rozdzielacza w sprayu, właśnie tego, ale tak jak wam mówię, ja to chcę zrobić trochę na żywioł, żeby pokazać wam, że da się zrobić, że to wyjdzie ładnie, nawet bez takich różnych cudów. Także czekamy, aż to wyschnie, nie ruszaj się i widzimy się za chwilę. Że wy lubicie, jak coś się dzieje, coś się wypakowywuje, coś się robi. Wiecie, to na pewno nie wyjdzie ładnie, bo ja to zrobiłem naprawdę na odczep się, ale no kto wie, kto wie, co to z tego wyjdzie. Uff. Trzeba mieć dużo siły, słuchajcie. Trzeba mieć naprawdę mega dużo siły. Oj, ciągnąć, żeby nie urwać czegoś. O. No. Forma spisała e, się na medal. Jest ok. Tutaj sobie to odetniemy, tak. Trochę się zrobił bałagan, ale powiem wam, że wygląda naprawdę mega ładnie, nie? I teraz popatrzcie. Dajemy jakieś malutkie sianeczko, coś takiego ładnego tam do środka. Wkładacie tutaj, cyk. Tam oczywiście wypełnienie jakieś, nie? Dajemy i prezent na dzień babci, dziadka. My wam robimy etykietkę taką, jak potrzebujecie. Nie, ale słuchajcie, wosk się spisał. Naprawdę bardzo szybko to wyciągłem, bo to nie leżało długo. Yy, ale podoba mi się, jest mega, nie?